Siemaneczko, witam was w dzisiejszym odcineczku ze Steal a Brainrot. Dzisiaj jesteśmy na Admin Abuse, a dokładnie 5 minut przed Admin Abusem, bo zaraz będzie walentynkowy Admin Abuse. Pozdro dla widzów, co tutaj teraz mi pomagają farmić na tym Admin Abuse, bo zrobimy sobie kilka fuse'ów, zdobędziemy nowe walentynkowe Lucky Bloki, no i wiele, wiele więcej oczywiście. I pozdro również dla widzów, którzy teraz są na live'ie, bo nagrywamy to na live'ie, także pozdro również dla was, a my teraz czekamy na Admin Abuse'a i widzimy się za chwilę z powrotem. No i dobra, mamy już 21:00 i jest nowa Cupid Maszyna i musimy wrzucić do niej Cupid, Cupid Sahura i to Sahura. Okej, i mamy szansę 45% na Lucky Blocka serduszkowego, 40% na nic, 14,5% na tego właśnie Cupid, Cupid Sahura? Czekaj, co? Cupid, Cupid Sahura wrzucam i to Sahura i mogę dostać z powrotem to samo? I 0,25% na tego Lovin Rose, okej. I to się zmienia co godzinę, okej. Czyli to jest coś ala taki crafting z nutką RNG, bo możemy dostać Lucky Blocka, nic, albo to samo, albo coś mocnego i na to jest 0,25% szansy. Dobra, sami tutaj pisze, że są problemy z Robloxem, to my sobie zakręćmy za ten czas, lipa, no i dalej czekamy. Dobra, sami się przywitał i dalej pisze <laughs> o tym, że są problemy Robloxa, no dawaj coś sami, odpalił laka, ale czekamy na jakieś skipy do fuse'ów, albo jakieś pierwsze nowe serduszkowe Lucky Bloczki. W ogóle w sklepie tutaj już są Premium Heart Lucky Bloki za 800 Robuxów jeden, no i jest tych brainrotów tutaj 1, 2, 3, o dobra, baza się pojawiła nowa, 4, 5, 6, 7, 8 chyba jest tych brainrotów, ok, czyli 8 secretów, zobaczmy, co jest w bazie Samiego, jest 6, 7, ok, co my tutaj dalej mamy, nie wiem, dobra, wezmę cokolwiek i ta baza jest tylko do kupienia? Czekajcie, bo tu już się baza pojawiła. 849 Robuxów, dostaniemy jednego premium Lucky Blocka i Rose Base, a druga baza jakaś jest? Za indeks? Nie ma bazy za indeks. Okej, to jest dosyć dziwne. Coś się nowego tu jeszcze pojawiło? Nie, na razie nie. I mamy jakąś czekoladkę. Dobra, mamy event walentynkowy, jakieś czekoladki, ale chyba te curse trochę zasłania. I jest nowy, to jest jakiś nowy efekt, są czekoladowe te brainroty teraz. Ciekawe, jaki to ma mnożnik. O, dobra, sami coś ustawił w tej kupidynowej maszynie, że trzeba dul dul dula i luf luf luwa i możemy dostać to samo co wcześniej. Czyli Lucky Blocka nic, Cupid Cupid Sahura albo Lovin Rose. Okej, i sami respi dul dul dula i Lucky Blocka nowego złotego. I Snapik pierwszy leci. I Fuse Machine Lucka odpalił. Dobra, zaczyna się. Dobra, wrzućmy sobie tego dul dul dula do maszynki jednego. Zobaczmy, jak to działa. Wrzucony jest, ale potrzebujemy jeszcze luf luf luwa. Dobra, mamy pierwszego skipa, więc od razu sobie odbierzmy. Ktoś tutaj Los Trios dropnął. Teraz ja odbieram Spinny Hemi. Aha, bez niczego.
No dobra. I drugie Spiny Hemi. Okej, dobra, mamy dwa Spiny Hemi z Fuse'a. Tu jeszcze Grajpus Meduzy sobie idzie. I do maszynki trzeba luf, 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 niestety. Dobra, poczekamy, aż ten snapik się skończy. Zobaczymy, co sami po respi. O, już mają po dwa efekty. Już 100. Uuu, nice, Spiny Hemi, nice. Poczekamy sobie do końca tego snapa i zmienimy konto, żeby móc skipnąć drugiego Fuse'a. Dobra, idealnie zmieniłem konto i jest Candy Cheat Puppy komuś wyszedł, a mi wyjdzie... Mi wyszło... O Boże. Dobra, Los Trios mi wyszło Candy, ale tragedia, zaraz to sprzedaję. Dobra, udało się zdobyć młodemu luf, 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 więc od razu wrzućmy go sobie do tej maszynki, bo mamy tam też tego czekającego na nas dul, dul, dula. I tu akurat kolejny snapik poleciał, więc lecimy do maszynki i... Dobra, odpalamy 350 milionów, 5 minut. Dobra, zaczęło się i zobaczymy zaraz, co z tego nam wyjdzie. Dobra, mamy skip fuse'a i zobaczmy, co poleci i mamy... O Jezu, kolejny Los Trios, dobra. Tragedia na tym koncie, ale dzisiaj nie oddają te fuse'y. Dobra, sami skipnął Cupidynową maszynę, więc odbierzmy sobie i co mamy? I gdzie to wyleci z tego? Dobra, jakieś strzały, co to za animacja w ogóle? I dostaliśmy Candy walentynkowego Lucky Blocka. Ej, dobra, sami odpalił razy 20 laka walentynkowego i jakieś serduszka tu się pojawiły? A nie, to chyba ten event czekoladkowy, więc zobaczymy, czy coś się zrespi na tym laku, ale nie widzę nic. Dobra, mamy na ostatnim koncie ostatniego fuse'a, więc zobaczmy, co nam poleci z tego ostatniego fuse'a. I uwaga, mamy Spiny Hemi. Dobra, Spiny Hemi z efektem spiderowym, więc już coś na początek jest. Dobra, czyli druga praleczka dzisiaj. Dobra, udało nam się jeszcze ogarnąć jednego luf, luf, luwa, więc dorzućmy, zanim się zmieni nam ten dul, dul, dul i będzie trzeba coś innego dać. A to tylko 5 minut potrwa, poczekamy, więc ideolo. Więc dorzućmy sobie to tu. Maszynka, 350 milionów, no i czekamy 5 minutek i jeszcze zaraz otworzymy oczywiście nowe serduszkowe, walentynkowe lucky bloki. No i admin abuse się niestety skończył, więc otwórzmy sobie te serduszkowe lucky bloki. Tutaj ma 3 efekty, to może na później. I mamy od razu Cupid Hotspota, okej. Pierwszy drop ile procent? 10%, no to nie najgorzej. Otwórzmy sobie teraz te z dwoma efektami. Po dwa otwórzmy i mamy niestety krzesło i drugie krzesło, czyli Lipton. Otwórzmy sobie teraz tego z tymi dwoma efektami i mamy Love, Love, Sahura, czyli dalej lipa. No i teraz otwieramy te z tymi trzema efektami. Jeden i drugi i znowu krzesło. Ty, co to za krzesło? Myślałem, że będzie ten Teddy coś tam. I, a, jeszcze tu złoty się chowa. Dobra, otwórzmy jeszcze tego złotego. I dawaj tego złotego. No niestety luf, luf, luf. Będzie do maszynki. I na dole jeszcze ostatni z trzema efektami.
Proszę, proszę, no. Pierwszy traf był spoko, a reszta taka se. Love, love, Sahur. Dobra, teraz Wojciech jeszcze otworzy serduszkowe, więc zacznij, Wojciech. Otwieraj, otwieraj. Zobaczymy. Love, love, Sahur. Drugi lucky bloczek. <laughs> Love, love, Sahur. Trzeci. O, czekoladowy. Krzesło. Czekoladowe krzesło. Czwarty lucky bloczek, krzesło. Ty, co tak podwójnie sypie? Dobra, zobaczymy, co z drugiego piętra trafi i niestety luf, luf, luf. Dalej mamy kolejne luf, luf, luf. Ej, po dwa brainroty daje. No patrzcie, znowu love, love, sahur i tutaj też będzie love, love, sahur. No nie, teraz krzesło, dobra. Zmienił taktykę. Tu jeszcze na drugim piętrze jeden lucky bloczek. A, dobra, jeszcze z ostatniego piętra. No, złoty. Co będzie złote? Love, love, Sahur. Ile to ma procent ten Love, love, Sahur? No i ostatni lucky bloczek tutaj z dwoma efektami. Uwaga, uwaga, co on dropnie? I niestety pan Karker Kalówkur. A ten Job Job Sahur 25%, dlatego tak mocno dropi. Dobra, odbierzmy sobie maszynkę i z maszynki co mamy? Lucky Blocka. No, to będzie na otwarcie jeszcze. No to otwórzmy tego ostatniego Lucky Blocka i kolejny Cupid Hotspot, czyli pierwszy i ostatni Lucky Block oddał. Okej. Dobra, znalazł się jeszcze jeden Lucky Block Rainbow, który się zapodział z dwoma efektami, więc otwórzmy go sobie i mamy... Aż zlagowało grę, ty, co jest? I... Uuu, Cupid Hotspot 63 miliony na sekundę. No, ostatnie Lucky Bloki jednak są szczęśliwe. Jeszcze na drugim koncie się znalazły 3 Lucky Bloczki, więc otwórzmy sobie najpierw tego Candy. Co poleci z Candy? Uwaga, uwaga. I mamy niestety krzesło miłości. No i tu po 4 efekty mamy, więc którego otwieram najpierw? Tego. Dobra, krzesło miłości podniesione. Zobaczymy, czy da farta. Czy krzesło miłości? No nie dało farta. 17,5 miliona, no ale to dzięki efektom. No i drugi z 4 efektami. Czekoladowy, no czekoladowy. Znowu krzesło miłości. Ale lipa. Admin abuse się skończył, Lucky Bloki się skończyły, ale jeszcze czas na konkursik, więc dzisiaj do wygrania sobie rozdamy tego Cupid Hotspota Rainbow z dwoma efektami 63 miliony na sekundę. Tak tematycznie siadło pod walentynki, więc jedyne co musicie zrobić, to oczywiście zostawić łapeczkę w górę, subika i napisać w komentarzu wasz nick z Robloxa. Odbierzmy sobie jeszcze maszynkę, dobra, zobaczmy, co poleci nam z maszynki i zakręćmy jeszcze kołem. Kaska poleciała, to tutaj może coś dobrego. I ooo, Cupid Sahur poleciał, 27,9 miliona. Okej, nie wiedziałem, że efekty mogą na tym siąść, więc elegancko siadło. No a teraz chodźmy poznać zwycięzcę z konkursu z poprzedniego odcinka. No a w poprzednim odcinku do wygrania mieliście takie Rainbow No My Hotspositos, więc teraz macie zwycięzcę na ekranie. Gratuluję ci, mordeczko. Wpadnij na lewika podbiór nagrody albo skontaktuj się ze mną na Discordzie i wtedy ci ją wręczę. No to było tyle. Łapkujcie, piszcie w komentarzach, co wy zdobyliście na tym admin abuse. Ja oceniam go, że to był W admin abuse elegancki, więc pomimo, że słabe dropy mam, to na pewno komuś coś lepszego siadło. A my kończymy i widzimy się w kolejnym odcinku. Elo, elo!